Cały dzień myślisz o tej jednej gierce, po czym wracasz do domu, włączasz grę, no i co się dzieje? pięć, dziesięć, może piętnaście minut i nagle nie chcesz już w nią grać. Znudziła cię. Dzisiaj spróbuję odpowiedzieć ci na pytanie, dlaczego tak się dzieje oraz dać ci kilka możliwości, jak można sobie radzić z takimi sytuacjami. Zapraszam! Sam niedawno mierzyłem się właśnie z takim problemem, że włączałem swoje ulubione produkcje i nie odczuwałem satysfakcji grania. Więc zacząłem research. Zacząłem o tym czytać, zacząłem próbować nowych możliwości i doszedłem do pewnych wniosków, że to, co się dzieje teraz, można nazwać wypaleniem hobby. Możecie to określenie znać, bo na pewno często słyszeliście takie określenie jak wypalenie zawodowe. Ale o dziwo, może to też spotkać wasze hobby. I bardzo często nie znaczy to, że, nie wiem, jesteście za starzy na gry, jesteście już zbyt dojrzali, może z wami się coś, tutaj się u was coś zmieniło. Zazwyczaj nie o to chodzi. Oczywiście jest taka możliwość, bo niektórzy grając w jakiś typ gier po prostu dojrzewają i po kilkunastu latach już ich ten gatunek gry nie bawi. Oczywiście może tak być, ale bardzo, bardzo, ale to rzadko. Dlatego załóżmy hipotetyczną sytuację. Jesteś graczem, który głównie gra w gry akcji. Co mam na myśli jako gry akcji? Załóżmy asasyny, albo takie bardziej er pe gie owe, ale też akcyjniaki typu Wiedźmin. Posłużę się tym przykładem, ponieważ jest mi najbardziej bliski. I za każdym razem, jak odpalałeś swojego Wiedźmina czy Asasyna, nieważne czy to już piąty czy dziesiąty raz, dalej bawiłeś się świetnie, ale nagle od jakiegoś czasu stwierdzasz, że masz ochotę go włączyć, ale jak już go włączyłeś, no to nie masz w ogóle satysfakcji, ci po pięciu, dziesięciu minutach nudzi. I rozwiązanie tego problemu jest dość proste, bo zazwyczaj zgaduję, co ty robisz. Masz dwie możliwości. Wyłączasz grę niezadowolony do końca i idziesz robić coś innego, albo masz rozwiązanie pośrednie, czyli odpalasz grę, która wymaga od ciebie mniej, która ma jasny start i jasny koniec. Mówię tutaj oczywiście o grach multiplayer. I tu o multiplayerach takich z schematyczną strukturą. Taką grą jest między innymi Liga Legend, C S, Dota i bądź jakiś inny Battle Royale typu Fortnite. I tam faktycznie bawisz się dobrze, możesz spędzić tam prawdopodobnie więcej czasu, bo mecze trwają dłużej, natomiast zostanie z tobą ta pustka, ponieważ multiplayery niestety nie łatają tej pustki po grach single player. To single playery dają nam przeżycia oraz głównie poszerzają naszą wiedzę o grach oraz nasze kompetencje. Natomiast multiplayery To jest albo rozrywka, albo poszerzanie swoich kompetencji w danej grze. Natomiast kulturowo nie są one niestety zbyt rozwijające. No bo jak dobrze wiemy, nie mamy tam ani historii, ani trzon gameplayu zazwyczaj nie jest zbyt rozbudowany, jest tej głównej linii. Co oczywiście nie oznacza, że multiplayery są gorszymi grami. Nie. Tylko natomiast to, że nie chcecie grać singleplayery, zazwyczaj multiplayer nie jest tego rozwiązaniem. No to czas w końcu przejść do rozwiązania problemu. I tu mam dla was kilka porad, co możecie z tym zrobić. Myślę, że pierwszą rzeczą, którą możecie spróbować, jest zmiana gatunku. I to tak najlepiej o sto osiemdziesiąt stopni. Na przykład gracie w gry fabularne, lubicie The Walking Dead, Until Dawn, Detroit. No to może pójdziecie w coś, co stawia głównie na gameplay. Zagracie w R P G a, w hack and slasha, które są całkowicie odmiennymi grami. I na początku faktycznie możecie się do nich nie przekonać. Możecie, kurwa, co to jest? No nie podoba mi się, strasznie mi się nie podoba, nie jest w ogóle to, co lubię. Ale pogracie pięć, dziesięć, piętnaście. Prawdopodobnie na początku będziecie musieli się zmusić. I nagle będziecie mieli taki, że może nie bawicie się super dobrze, ale się bawicie. I co to ma pomóc? Pomóc to może na dwa sposoby. A. Poznacie nowy gatunek, który was zainteresuje i zostaniecie z nim na dłużej, przez co wasze hobby, wasz zakres zainteresowań się poszerzy, albo B. Zatęsknicie za grami, które najbardziej uwielbiacie pod zadanym gatunkiem. Bo jak sobie zrobisz tydzień z takimi R P G-ami, a potem wrócisz do swojego ukochanego Until Dawn, no to prawdopodobnie wrócisz do niego, jakbyś odkrył Amerykę. Będziesz podekscytowany, że znowu możesz to przeżywać. Bo przez tydzień robiłeś coś, co nie do końca lubiałeś, bądź sprawiało tobie wymierną przyjemność. Ale też możesz pójść mniej hardkorowo. Na przykład jak jesteś, tak jak ja, graczem akcji, no to też możesz się przejść na przykład na R P G. Grasz w Wiedźmina, zagraj Baldur's Gate'a trzy na przykład. Te gry może nie są do siebie jakoś podobne, natomiast założenia tych gier są bardzo podobne, przez co odnajdziesz się w tym świecie. Nie będziesz miał większego problemu, żeby się do niego zaadoptować i nie będziesz miał, co najważniejsze, problemów gameplayowych, jak w ogóle w tą grę grać. Oczywiście możesz powiedzieć, nie, próbowałem, nie zadziałało. Spoko, spróbujmy innej metody. Możemy tutaj zastosować metodę nowej gry. Przynajmniej ja tak nazywam tą metodę. Mianowicie większość z nas gra w kółko te same gry. Przynajmniej w towarzystwie, w którym ja się obracam i w internecie, w którym ja siedzę. Bardzo właśnie dużo osób głównie gra w stare gry, które już ma ograne. Zaraz przejdziemy w ogóle, dlaczego tak się dzieje. Zamiast kupować nowe. A dzieje się tak dlatego, bo po pierwsze nostalgia, czyli mamy pozytywne przeżycia z tą grą i nasz mózg je przywołuje za każdym razem, kiedy o niej myślimy bądź w nią gramy.
A po drugie, znamy już tą grę. Znamy jej mechaniki, znamy jej historię, więc nie musimy zbytnio się angażować. Jest to dla nas dużo mniej wymagająca rozrywka intelektualnie. No bo jak się już nie musimy uczyć mechanik, no to po prostu czerpiemy czystą jakby przyjemność samego grania. Jest to dużo mniej wymagające, przez co też jest dla części ludzi dużo bardziej przyjemne. Ale dobra, o co chodzi z tą nową grą? Mianowicie kupujesz grę, o której jakiś czas myślałeś. Najlepiej z tego samego gatunku. Dajmy tutaj przykład Asasynów. Za- załóżmy, że jesteś gigafanem Assassin's Creed dwa i grasz głównie w niego. Natomiast zawsze chciałeś spróbować Assassin's Creed Unity, bo słyszałeś, że to jest taka, taki powrót do korzeni i znowu jest ten klimacik dwójki. Ale jakoś nigdy nie miałeś czasu, no bo jednak stara dwójka dalej lepiej, lepiej ci siada. I możesz sobie zrobić coś takiego, że na tydzień, dwa, może i miesiąc, jak masz taką psychę, odkładasz wszystkie stare gry. Nie tykasz ich przez dany okres czasu, albo aż do przejścia nowej gry. I kupujesz nową grę z serii, może z gatunku, de facto co chcesz, nie ma to zbytniego znaczenia, co wybierzesz. Natomiast ma być to gra, której dłuższy czas myślałeś. I co to da? Po pierwsze, możesz poznać grę, która będzie tą twoją starą grą w przeszłości, do której też będziesz tak samo wracał. Po drugie, da to tobie świeżość. I znowu, tak jak w metodzie pierwszej, będziesz chciał wrócić do pierwowzoru, czyli w tym wypadku do Assassin's Creed dwa, ponieważ grałeś już w tą nowszą grę, która nie jesteś aż tak za pan brat i będzie do, dla ciebie przyjemnością wrócenie do niej. Tak się dzieje głównie dlatego, że ludzki organizm ma w sobie, ludzka psychika ma w sobie coś takiego, że żeby czerpać przyjemność, tą największą, którą możemy czerpać, musimy zazwyczaj się zmęczyć. I udowodnić to na przykładzie. Wyobraź, <laughs> znaczy nawet nie musisz sobie tego wyobrażać. Idziesz do pracy, siedzisz tam osiem, dziesięć, dwanaście godzin, a potem idziesz się na przykład zrobić coś dla siebie po tej pracy. Idziesz sobie na piwko, idziesz się wykąpać. Dużo większa na pewno, dużą większą przyjemnością jest zazwyczaj, kiedy właśnie pierw musieliśmy się natrudzić i robić coś, co nie do końca lubi, nie do końca lubimy, a potem dostajemy z tego nagrodę, niż możemy to robić kiedy chcemy i cały czas się nagradzać. Ponieważ im bardziej się nagradzamy bez wysiłku, tym się do tego przyzwyczajamy i nagroda staje się po prostu codziennością. I w grach wideo jest tak samo. A jeżeli chciałbyś zagrać w jakąś nową grę akcji, to bardzo serdecznie zapraszam Cię do tego materiału, który jak najbardziej pomoże Ci wybrać coś dla siebie. Natomiast jeżeli chciałbyś wesprzeć mój kanał, to zapraszam Cię do opisu, gdzie otworzyłem swojego Patronite'a, gdzie będziemy budować nową społeczność na YouTubie. Dzięki!